To 15 czerwca mamy dzisiaj, tak?
No, 15.
Żegnamy się z Maćkiem i z Kasią. Dziękuję za wspaniałą gościnę. Bardzo miło mnie tutaj przyjęli. Nie chcę się wyjeżdżać. Bo wczoraj mówiłem, że im dłużej tutaj siedzę, to <laughs> nie wolno się zatrzymywać dłużej w jednym miejscu, bo potem się nie chce wyjeżdżać.
No,
A jeszcze w takim miejscu, gdzie jest wspaniała atmosfera i wspaniali ludzie po prostu. No.
nam też będzie brakowało. My tam życzymy szczęśliwej podróży i oby takich ludzi, że przyjmują więcej po drodze.
Mam nadzieję, że tak będzie.
Podziwiamy, podziwiamy.
Dobra. Dziękuję. Będę do końca życia was wspominał. Na pewno będziemy w kontakcie i kontakt będziemy utrzymywać.
No, to cieszymy się. Cieszymy się. I czekam, tutaj mówię oficjalnie na ten czosnek.
Dobra. Dobra. Jedziemy.
Na ten czosnek, to mi daj znać, to ja ci wyślę pieniądze, nie?
Pamiętam, ty przyjedziesz do mnie na czosnek.
O, na czosnek.
<laughs> W Bieszczady, kiedy sobie urlop weźmiesz i przyjedziecie.
No, przyjedziemy, skąd?
<laughs> Nie no, jak będziecie mieli ochotę, to zapraszam.
Ja w Bieszczadach to w zasadzie żeśmy jeszcze nie byli.
O, no to koniecznie.
Kiedyś mnie zapraszał tam koło Soliny taki ten, ale się potem zwolnił i się kontakt urwał.
O, to tam już rzeczywiście Bieszczady. No dobra, wyjechaliśmy za Łuków. Widzicie, co tam jest z tyłu? Nie ma nic. <laughs> I to jest optymistyczny dzień. Ale nie martwcie się, po południu pewnie będzie lało. Dobra, ale tak na poważnie. Jest super. Spróbujemy dzisiaj dojechać do miejscowości Mordy. Znaczy w okolice miejscowości Mordy. Mam nadzieję, że w mordę nie dostanę i będzie dobrze. Dzisiaj chyba gdzieś na dziko będzie nocleg, bo już powiedziałem, nie robię już po 80 km, bo to jest za dużo. Znaczy nie jest tak fizycznie, to jest możliwe, tylko tyłek, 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 tyłek. Trzeba na niego uważać. A, coś jedzie z tyłu. Dawaj panie, dawaj tym busem. Jak przygazuję, to później wydeptać. A i co tu mam? W Siemiatyczach mam załatwione ładowanie. Także dzisiaj prawdopodobnie gdzieś na dziko, może pod plebanią jakąś, zobaczymy. I tyle. Jesteśmy za miastem. Nie lubię jechać przez miasto, bo tam jest taki ruch, że tragedia. A tutaj jest spokój. Na razie jeszcze ruchliwa droga, bo to jest chyba na Międzyrzecz Podlaski. Nie wiem, czy będziemy odbijać gdzieś potem, czy nie. To tyle, nie przynudzając. Jeszcze raz, Maciuś, dziękuję. Było przepysznie i przemiło. Także Do zobaczenia. Pamiętam o czosnku niedźwiedzim. Słyszycie to, co te ptaki wyprawiają? O, jaki mały koziołek. A nie wiem, tylko nie wiem, sarna to jest chyba nie sarna. Sarna. A ten mały tam zapierdziela za nią. Jaki fajny. Kurde, chyba ze 40 centymetrów ma. Dobra. Poszedł w trawę. Nie widać go już. Dobra, leci za nią. Kurczę, aparat mam w przyczepce. Tam bym wyzumował lepiej, a tutaj telefonem to nie za bardzo. Dobra, jest zwierzyna płowa. <laughs> Coś się dzieje, zaczyna się coś dziać. To tak, chyba jest po 9:00, nie wiem. O jak. Drugie śniadanie może by zjadł. Zobaczymy, co tu Tomasz przygotował. Ta kamera tak jakoś. Czemu tak blisko jest? Na przednim obiektywie. Czy nie można zrobić? O. Kurde, nie wiem. Poprzestawiało się. O Jezu. Nie wiem, już co nagrywałem, bo mi się wyłączyło. Przerwa w każdym bądź razie. Jeżeli tam mi się przełączyło, to zobaczymy, co za kanapkę Tomasz przygotował. Na pewno z kurczakiem. Widzę sałatę. Dobra. Co my tu mamy w środku? Nie widzę dokładnie. A, ogórek. Sałata. Coś czerwonego jest. Tylko nie wiem, co to jest. Co to jest to czerwone? Dobra. Jemy. Smacznego wszystkim. Tym, co jedli. A czy tym, co jeszcze nie jedli, albo co jedzą. Słońce zaszło, ale to nic.
Dobry kurczak. Aha, jestem w połowie drogi do tych mordów. Nie wiem, co tam będzie się działo w tych mordach. Zobaczę. No może dojadę do tych Siemiatycz dzisiaj. 80 km. Nie chce mi się tyle jechać. Zobaczymy. Artuś, przybyła. Tyś to wymyślił, kurwa, z tym... No kur, powiedziałem dalej. Dobra, przepraszam za to kur, ale mi się wyrywa. Ty to wymyśliłeś z tym spuszczaniem powietrza jak jadę przez piasek. Tak, a potem gdzie ja to będę pompował, jak przejadę przez ten piasek? Oj, Artuś, Artuś, ty to jesteś przeartysta. Jak już coś wymyślisz, to. A jak przyjadę, to mi zrobisz takie automatyczne, jak jest w tych, w Hummerach. A kompresor, że mi będzie dopompowywać w czasie jazdy. Dobra? Ja wiem, że ty potrafisz. Ty żeś w pokoju na dywanie zrobił remont silnika z Volkswagena. Te dwójki. <laughs> Pamiętasz? Jak żeś gniazdo zaworowe szlifował? Przeartysta jest. Przerwa w lesie. Przed mordami. Ach, słońce siedzi. O Boże, jakie dzisiaj gorąco. Już nie mogę wytrzymać. Grzeje i grzeje od rana. <laughs> Nie, jest super. No, w końcu będzie coś bardziej optymistycznego. Nie wiem, obiecałem sobie dzisiaj, że nie przejadę 80 km. Kurczę, mam połowę drogi do Siemiatycz. Chyba przejadę. No, nie wiem, mam taki zamiar. <laughs> Teraz. No ta pogoda mnie tak dopinguje. I chyba, że znajdę jakiś, nie wiem, leśny parking, gdzie można by było zostać. I rano dojechać do Siemiatycz. Chociaż nie bardzo mi to pasuje, bo co, przyjadę tam przed południem, tam mam ładowanie. Będę się ładował z 5 godzin. No chyba, że wyjadę po południu i pojadę dalej. Muszę ogarnąć jakieś kempingi za Siemiatyczami. Nie wiem, gdzie pojadę. Chyba pojadę jeszcze na wschód. Pojadę na wschód, bo miałem pierwsze na Łomżę jechać, ale chcę jeszcze pojechać tą wschodnią granicą. Najwyżej tam gdzieś trochę dalej odbiję na lewo. I przewalę całe Mazury. To jeszcze jest wszystko rozwojowa sprawa, także zobaczymy, Na razie jest tutaj zarąbiście. I te ptaki, aż się chce siedzieć.
Trzymaj się tej drogi przez 1,2 kilometry.
Tak czekałem, kiedy się odezwie. Myślałem, że jak nie jadę, to będzie siedzieć cicho. No musiała, musiała. Ona chyba wie, kiedy ja nagrywam. Dobra, to kończę, bo za chwilę znowu będzie gadać. No nic, posiedzę jeszcze chwilę. Dam tyłkowi odpocząć. Znaczy poleżę. Składam siedzenie w skuterze i leżę sobie. Dobra, to do potem. Trzymajcie się ciepło. O jeszcze z 20 minut. 20 kilometrów i... A mniej więcej, nie wiem, może mniej, może więcej. Bo mi zaraz powiedzą, że krzywo. A kurczę, ten uchwyt jest taki, że nie mogę go podnieść do góry, tylko łapię tak troszkę nad drogą. Nie mogę wyżej go podnieść. W złym miejscu mam zakręcone, a w innym nie ma miejsca. Aha, a to na czym skończyłem? Jeszcze z 20 kilometrów i wjedziemy do Nadbużańskiego Parku Krajobrazowego. Tam może jakiś parking leśny będzie, bo chwilę by wyprostował kość. Także zobaczymy. Pogoda jest! Jest pogoda! Bunkrów nie ma, ale jest zarąbiście. Także obym nie wykrakał, bo jakby ja tak się zachwycał teraz, zachwycał, to za chwilę mi pokaże. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy do tego parku, zobaczymy, co tam będzie. Może jakiś leśny parking by pasował, albo miejsce takie do odpoczynku. To nic, do zobaczenia potem. Trzymajcie się. A jeszcze sobie popatrzcie chwilę na drogę. Bo szkoda, nie ma co nagrywać. Byłem tam w mordach było spokojnie. Ja szukałem bankomatu, ale daleko było do bankomatu, nie chciałem się tam jechać, a poza tym jest tam gdzieś po schodkach kawałek, to i tak nie dostanę, a karty nie będę dawał komuś, bo wiecie jak jest. To mógłbym ją zaraz zablokować, ale dobra, mniejsza z tym. Będziemy wjeżdżać do jakiegoś lasu. Może tutaj. O, już 2 minuty. Już materiał na wieczór jest. <laughs> Dobra, pozdrawiam wszystkich z Jaćmierza, z Elbląga, z Bażanówki, ze Wzdowa, z Górek, z Arszyna. <laughs> O, z Arszyna właśnie. Huberta i Janie. Pozdrawiam. No. I kogo tam jeszcze? Artusia przybyła ze Szwajcarii. O, spawarkę mi przywieźć, tu bo mi trzeba pospawać coś. <laughs> Arka, trzymać się tam. Tak. Zrobiłem sobie przerwę. 2 godziny miałem tutaj siedzieć. Ale chyba nie będę siedział 2 godziny, bo żadnego parkingu w lesie nie było. Tylko stanąłem gdzieś przed lasem, taki zjazd na taką łąkę był. Jest do słońca. Koniecznie izolacja jakaś, koniecznie. Bo do słońca wiadomo jak jest. Pod poliwęglanem. Szklarnia. I co? Jednak dojadę dzisiaj do Siemiatycz. Dzwoniłem tam do pani. O, buteleczka. Dzwoniłem do pani, że będę gdzieś koło 18. Także jutro... Nie. Jutro ma lać chyba tutaj. Czyli będę uciekał na lewo. Pojadę na Olsztyn. Jednak zrezygnuję tam z Białegostoku, tamtych okolic. Zostało mi jeszcze jakieś 400 km do Elbląga, mniej więcej. Za nawigacją Google tak jest, ale na tej rowerowej to pewnie będzie trochę dalej. Parę kilometrów. Także nic, jeszcze z 15 minut. Chyba że słońce zajdzie, to wtedy jeszcze chwilę poleżę i pojadę dalej. Mam jeszcze chyba jakieś 24 km. Może 30 do Siemiatycz. Także za jakieś 3 godziny będę. 2,5. Dobra. Szerszeń mnie odwiedził, ale na szczęście miałem moskitiera, także nie dostał się do środka. Dobrze, że nie przyprowadził kolegów, bo bym musiał po straż dzwonić, żeby mnie stąd uwolnili. To nic, dobra. Będziemy jechać jeszcze chwilkę i zbieramy się i jedziemy do tych Siemiatycz. Może jeszcze coś wieczorem nagram, zobaczę. Może by jakieś regionalne wieczorem spróbował. Zimne. Należy się. Po 1,5 tygodnia. Jedno oczywiście. Bo rano trzeba jechać. To nic, trzymajcie się. I tam grzecznie wyśmieszę, bo ja tam przyjadę zobaczyć, co tam się dzieje. Coście tam narobili. No. Na razie. Zmienił się krajobraz troszkę.
Zaczęło się więcej górek. Nie gór, tylko górek. Przez jakieś 200 km to było płasko. A teraz widać, że są wzniesienia. Jest troszkę inaczej, bo tam się już zaczęło robić nudne. To cały czas po płaskim i po płaskim. Znaczy dla mnie to dobrze, bo mniej prądu zużywam, ale taka monotonna ta jazda się stawała. Dzisiaj chyba padł rekord odległości. No, pewno około 90 będzie. A może więcej. Koniecznie tu chciałem dojechać, żeby jutro stąd wyjechać, bo tutaj ma padać. Jutro w nocy. I zobaczę, pooglądam pogodę i nie wiem, i zdecyduję, w którą stronę jechać. Bo nie mam zamiaru już jechać 3 dni w deszczu. No jak nie, to zawracam, zaraz jadę z powrotem. Żartuję. Dobra, jedziemy, jeszcze zostało, no nie wiem, z 15 km do Siemiatycz chyba. Muszę znaleźć ulicę 11 listopada i ładowanie i leżenie. A, może by jaką łomżę kupił jeszcze, bo tu jest niedaleko. A łomżunia to wchodzi. Jeszcze po prawie 2 tygodniach. O suchym pysku. <laughs> Nie, o samym woda i tyle do picia. Dobra, jadę ja, bo to już jest za dużo. Obiecałem sobie, że nie będzie tak, ale jakiś stary drewniany krzyż przy drodze, nie wiem. I jest inaczej, bo są i zakręty są, bo mówię, najgorsze to są takie proste, które się ciągną 5 km. No to można usnąć. Dobra, jedziemy. Siemiatycze 11 listopada. A będziemy mijać Bug w Drohiczynie za chwilę. Jak nie zgubię tu telefonu, to będzie dobrze. Ja pierdzielę, jaki tu jest ruch. Muszę jakoś do Siemiatycz dostać. Nie wiem, czy będzie coś widać, bo są barierki. Jak ten Bug jest? Jak Wisłok. O. To jeszcze nie. Jeszcze nie. To jakieś przedburze jeszcze.
Kurde, za szybko zacząłem nagrywać, ale... Kajten Bug. Tu chyba jakieś stare rzeczy. Domniemywam. Kurde, przekładam ten telefon. O, mamy Buga! Buga mamy! W Drohoczynie. Mało wody. Piasek widać. A tu jest druga strona. Ale dobra. To my już za Bugiem. Teraz jesteśmy Zaburzanie. Zależy, od której strony się jedzie też. Ale Zaburze chyba jest, jak się jedzie od północy na południe, to jest Zaburze. O! Dobra, dobra, tyle, bo jest kurde ruch jak cholera. Znaczy nie, no ruch, no nie ma ruchu, ale jest niebezpiecznie. Trochę jest. Patrzcie, jaki ruch jest. <laughs> Dobra, jestem już w Siemiatyczach. Prądy podłączone. Kolacja zjedzona. Dziękuję za poczęstunek. Było równie pysznie jak w Łukowie. Pozdrowienia jeszcze raz dla Maciusia. I do jutra. Dobra. Tyle, bo trzeba odpoczywać. Dobranoc wszystkim. Znaczy może nie dobranoc, ale dla mnie dobranoc. Trzymajcie się do jutra.